Mariusz, wiadro i mydło, bo się zatniesz.
Nie zatnę się, kury na suko, ty kury lepiej kurej idzie kurę broda czy, czy wąsy.
Mariusz, wiadro i mydełko, kurwa, bo się martwimy.
Nie martwi się, kurde. Naprawdę. Z tego by się kurę ścigi maszynką, kurwa. Włosy. No i co?
Anonymous przesyła trzy złote. Sarah Connor, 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 Sarah Connor ciągnie pali terminatorom ha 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 ha.
No że takie kurwa. Ja pierdolę, kurwa. To te kurwa wyproczyny, kurwa.
Daniel Magical przesyła trzy złote. Mariusz J A C A wraca, szykuj M O C Z A R N I E.
Idź, Mariusz, proszę po wiadro i mydło, kurwa, naprawdę simy, kurwa.
Po wiadro. Ja. Będzie wiadro. Zaraz. Każecie wiadro, każecie mydło. Mam się ogolić.
Mam wiadro. I wiecie co? Mydło wpłynie. Przy was, kurde, się dogolę, kurde. Naprawdę. Kurwa. Fu. Kurwa.
Jedziesz z tematem.
Dobra, jadę. Dogolę się. Tylko, że kurde. Kurwa. Żyletka. Miałem. Tak, jechana żyletka, kurwa.
Masz jeszcze seteczki, Mariusz?
Poczekajcie, kurwa, skupiam się, kurwa, na goleniu, tak? A nie. Pierdolę.
Dobrze, powodzenia, skup się.
Dobra, kurwa, nie gadajcie, kurwa, do chuja.